Film ten miałem nagrać już jakiś czas temu, jednakże pojawienie się filmu Wschoda, który jest odpowiedzią na film Mantisa, sprawiły, że postanowiłem przyspieszyć pracę nad tym filmem. Long story short, zostałem wyrzucony z plemienia SMP. Była to decyzja administracji po moim bezczelnym akcie wysłania na kanał streamy na Discordzie plemienia dla widzów filmu, a raczej streama, nie będącego streamem z Minecrafta. W związku z tym uznałem, że jest to też dobry moment, by powiedzieć to, co leży mi od dłuższego czasu na sercu. Do tego filmu zaangażowałem również osoby, które odeszły z plemienia, zostały wywalone lub starały się dostać i pomimo ich największych starań się nie dostały. Przed państwem dramat w 6 aktach. Na sam początek postanowiłem wyciągnąć z rękawa jeden z najważniejszych, największych argumentów ostatniego czasu, czyli Wschoda oraz dodatkowo FaaZiego. Zachowaniem godnym piaskownicy jest zachowanie twórców z plemienia, gdzie po odejściu całej trójki potrafiliście ich tylko za plecami obgadywać, jak to nie polecieli na wyświetlenia, jacy to oni nie są w ogóle źli i tak dalej. Innym szczeniackim zachowaniem jest również robienie teczki na dropa za to, że raczyli im podkraść twórców. Sytuację z perspektywy Wschoda możecie poznać na jego filmie, ja tu puszczę najważniejsze fragmenty.
Powodem zmiany serwera było zdecydowanie brak angażacji administracji serwera, czyli was. Jak to jest, że jesteście administracją serwera, a osoby poszkodowane sami zgłaszają się do mnie w prywatnych wiadomościach o pomoc związaną ze złym zachowaniem kilku osób? Po godzinnej rozmowie z wami na temat naszego odejścia zaczęliście się dopiero interesować serwerem i jego przebiegiem.
Tu osobista dygresja, mianowicie na screenie od Wschoda widzimy, że w rozmowie brał udział Felt. Powiem tak, ja Felta na serwerze widziałem 2 razy. Raz, kiedy próbowałem go wyzerować, ale straciłem serce i to jeszcze było jakoś po starcie serwera. A drugi raz, kiedy go widziałem, to było na rozdaniu nagród złotych plemników. Także jak widać u Felta nic się nie zmieniło, dalej się nie interesuje serwerem.
Gracze plemienia sami do mnie pisali, abym rozwiązał konflikt na serwerze, ponieważ administracja miała to w dupie. A z tego co wiem, chłopaki tworzyli teczkę na drop SMP oraz nie mogli przełknąć naszego odejścia i byliśmy głównymi tematami do rozmów na Discordzie plemi SMP.
Inną sprawą jest natomiast FaaZi, ponieważ nie został on wyrzucony wbrew powszechnej opinii, a odszedł sam po tym, jak Tytons miał problem do niego o to, że wysyłał screeny Wschodowi, co się dzieje na Discordzie plemienia dla twórców. Po jego odejściu doszło nawet do takiej sytuacji, że Mantis potrafił do niego napisać wiadomość o treści haha, ale beka z ciebie. Ale więcej o tym później.
Byłem na plemie praktycznie od początku, za czasów, gdy administracja angażowała się sporo w serwer. Lecz po czasie to malało, rozumiem, że wszyscy mają swoje projekty, ale gdy gracze zgłaszają wielokrotnie jeden problem, fajnie byłoby, gdyby jednak administracja przynajmniej popatrzyła na sprawę i spróbowała ją załagodzić. Do dzisiaj nie rozumiem poniekąd decyzji o wywaleniu mnie z plemie SMP, dlatego że wysłałem jednego screena do Wschodzika o tym, że jednemu członku z plemie nadal odpierdala, a przypominam, Wschodzik jeden dzień przed tym wysłaniem screena odszedł z plemie, wiem, że to był prywatny serwer Discord, przez właściciela za wysłanie czegoś, co nie tyczyło się w jakikolwiek sposób plemie czy jego wizerunku, a bardziej jego gracza. Nie chcę się tutaj czepiać, tylko po prostu nie rozumiem tego trochę. Po decyzji właściciela plemie końcowo sam wyszłem i oświadczyłem właścicielowi w obecności Skurcza, że zabrakło mi chęci do tworzenia kontentu. Żeby nie było, że ja przestałem się angażować, lecz po odejściu z plemie trzech moich przyjaciół i dziesiątym zerowaniu ciągłego griefu czy przeszkadzaniu w nowych projektach, po prostu granie na plemie przestało sprawiać mi satysfakcję.
Plemię ma dwa palące problemy. Jednym z nich jest administracja, która pomimo faktu, że potrzebowali na serwerze kontentu, postanowili wyrzucić największego kontenciarza na serwerze, czyli Władcę L, ponieważ nie tworzył on filmów z plemienia. Tytonsie, nie jest ważne, czy ktoś tworzy filmy, czy nie. Ważne jest to, czy jego obecność generuje content.
Więc tak, jak dołączałem na plemię SMP, to był tak zwany przełomowy moment według mnie i według innych też graczy, żeby to nie było, że egoista ja, ponieważ ja rozpętałem tam jakąś wojnę z kimś, tu zabijałem, więc miałem swoich wrogów, żeby mieć dużo kontentu, tu dawałem komuś jakieś itemy ze serca. Ogólnie plemię według mnie było taką kwadratową masakrą, że możesz nagrywać odcinki, ale to nie jest na trzeba, że nie trzeba to robić. I według mnie tak powinno szczerze być, bo jak chcesz sobie robić odcinki, no spoko, no rozwijasz się, ale po co masz robić coś na siłę, no. Jakoś około 2 miesiące po moim graniach i robienia kontentu, dużego kontentu, postanowili mi dać termin, miałem film, wysłałem im, okazało się, że nie i mam mieć ostateczny termin, więc robiłem film, spędzałem 3-4 godzinki, po czym kiedy wstaję po jakimś tam dniu, okazuje się, że patrzę na Discorda, nie jestem na oficjalnym, nie mam rangi twórca, więc po prostu domyśliłem się, że mnie po prostu wywali. Po prostu nawet nie ma w ogóle nic powiedziane mi, ani komuś, że po prostu jestem wywalony. Potem mieliśmy rozmowę, napisałem do nich, o co chodzi, czemu zostałem wywalony, czemu w ogóle nie powiedzieliście mi. Więc potem ja z Miksiem, Stefciem rozmawialiśmy z Dexterem, Mantisem i Feltem. Tytons w ogóle miał to gdzieś, w ogóle nie chciał przyjść, więc widać, jak mu się chce z graczami gadać. Jakbym ja miał opisać plemię w jednym zdaniu, no to bym powiedział, że niesprawiedliwość.
Drugim problemem jest kwestia rekrutacji. Na 90-100 podań przyjmują po jedną, dwie osoby albo nikogo. Pozostałą kwestią są wymagania rekrutacyjne, które są wręcz nierealistyczne. Tytons każe montować filmy jak on czy Mantis.
Aczkolwiek Tytson uznał, że nie, film mu się nie podoba, idź obejrzeć filmy na rekrutacji LOL. A więc sprawdziłem te filmy, które mi on polecił.
Ale uwaga, mam dla ciebie szokującą informację, Tytons. Nie każdy film musi być w takim stylu jak twój, by był dobry. Twój ostatni film musiałeś promować dwoma shortsami i zmieniać z 6 razy miniaturkę, żeby ten w ogóle zaczął się klikać. To jest też czas, gdy ze swojej piwnicy muszę wyciągnąć dwóch ludzi. Filomahaxy oraz Kuszymonsa, którzy starali się dostać na plemię, jednakże z niewiadomych przyczyn się nie dostali. Mało tego, do dziś nie wiedzą, co dokładnie zrobili nie tak, bo nie raczyłeś im wytłumaczyć. A potem wraz z administracją mieliście bekę, że qszymons robi całą serię z dostawania się na plemię i odrzucaliście jego podania, by seria trwała nadal.
Witam was zasnoszę. Z tej strony qszymons. Możecie mnie znać jako tego typa, który starał się dostać na plemię SMP, typa, który dostał się na BDSMP oraz typa, który rozwalił Blazing Packa. Przynajmniej częściowo. Jestem tutaj z jednego prostego powodu, tego, którego już wymieniłem. Starałem się dostać na plemię SMP. Dlaczego się nie dostałem, możecie mnie zapytać? Miałem o tym całe wideo, aczkolwiek myślę, że mogę wam powiedzieć oraz dać taki drobny TLDR całej mojej historii. Bo można powiedzieć, że zrobiłem całą serię z dostawania się na plemię tylko po to, by się na końcu nie dostać. Trudno. Jeżeli zobaczycie sobie moje poprzednie filmy, to albo tam było zero editingu, albo editing był minimalny, prawda? Chciałem dostać się na plemię SMP, prawda? Ale jest dobra. Robię zedytowane wideo, powiedzieli to źle, to źle, to źle. Okej, niechaj więc będzie. Naprawiłem cały mój editing, zrobiłem bardzo fajny glow up, co nawet sami Bisu napisał pod filmem. Co z tego wyszło? No, dalej mi nie pasowało. No dobra, zrobiłem bardzo dobrze zmontowane wideo. Nawet specjalnie Skurcza poprosiłem o to, żeby mi napisy <laughs> zrobił, które zrobił w Photoshopie, ale zrobił, więc nie można się do tego dowalić, prawda? No, jednak można. Oczywiście, zawsze można. Druga rewizja. Dobra, trudno, niech będzie. Nie udało się. Próbujemy jeszcze raz. I tak to leciało. Tak to leciało. Tylko że nie zakończyło się fajnie. Dlaczego? Ja się dalej chciałem bardzo chętnie dostać na to plemię SMP, prawda? Gra tam kilka osób, które znam.
Albo kojarzę. Filmy bym robił, bo ja pomysł na filmy mam. To na przykład teraz to robię z BDSMP, ale się nie udało. Jedyny problem, jaki mam powiedzmy, to to, że oni mi już na samym końcu nawet nie mówili, dlaczego się nie dostawałem. Typu na początku powiedzieli napraw to, napraw to, okej, wszystko naprawiłem. Na samym początku mówili mi napraw to, napraw to, okej, dobra, wszystko naprawiłem, replay mod i tak dalej. Editing był top perfect. Ale coś im dalej nie pasowało, co? Nie wiem, domyśl się. Będę z wami szczery. Ja myślę, że prawdopodobnie z moim editingiem i tak dalej nie było żadnego problemu. Myślę, że widzieli to, że ja jestem bardzo chętnie... Myślę, że oni widzieli to, że jakby staram się, żeby tam się dostać, ale myślę, że mieli o wiele więcej fanu poprzez po prostu nie dawanie mi dostania się. TLDR wszystkiego, co powiedziałem, jest taki. Starałem się dostać na plemię przez chyba już jakiś miesiąc, szczerze mówiąc. Nie dostałem się z przyczyn niewiadomych. Po prostu nie powiedzieli czemu. A z Inside Info mogę wam powiedzieć, że było to tak. Haha, śmieszny typo, robi serię z dostawania się na nasz serwer, pora go nie przyjąć. Co źle robi? Nie wiem, lol, haha.
Hej, co mógłbym powiedzieć o plemieniu? Może zacznijmy od punktu, przez który się tu znalazłem, czyli rekrutacja na plemię SMP. Zaczynając od startu, raz przeglądając YouTube'a zobaczyłem film z plemienia i uznałem, że może spróbuję swoich sił. Niestety nie udało mi się to i nie byłoby to problemem, gdyby nie został potraktowany tak, jak zostałem potraktowany. No ale dobra, słuchajcie tego. Ktoś powie, że filmy są może dobrze oceniane przez Tytonsa, no właśnie tak średnio. Może kiedyś oglądaliście jakichś twórców z plemienia, na przykład Kajczyego, Stefcia albo nawet i Tytonsa. Jak mogliście zauważyć, ich filmy nie różnią się zbytnio, są rozrobione w jednym stylu i tak naprawdę niczym, a to niczym totalnie się nie różnią. Jedyne, co tam się różni, to podjebany content z innych SMP. Ja postanowiłem, że <laughs> też coś takiego zrobię, ale mi to średnio wychodziło. Postanowiłem, że zwrócę się z pomocą do paru twórców plemienia, których wolałbym nie wymieniać, lecz grają oni tam nadal i właśnie ze względu na to ich tam nie wymienię. Miałem do nich pewną prośbę, a mianowicie chodziło o pomoc przy powstaniu filmu. Po paru godzinach pracy powstał film, który wysłałem i uwaga, uwaga, zrobili go twórcy. Mój wkład to były jedynie klipy z replay moda, no i trochę klipów z pierwszej osoby. Tytons, jeżeli nie przyjmujesz takich podań, które robili twoi twórcy, to weź ich od razu proszę wywal. Ale wracając, dlaczego zostałem źle potraktowany? A już wam mówię, po wysłaniu filmu dostałem się do 5 szczęśliwców, którzy mogli go poprawić i się dostać. Uwaga, uwaga, nikt się nie dostał. Nie przez jakość filmu, a przez to, że Tytons nie potrafił powiedzieć, co było w filmach nie tak. A zresztą, nieważne. Mógłby chociaż raczyć odpisać, kiedy sam kazał do siebie pisać, jak filmy będą skończone. Po jakimś czasie od mojej nieudanej rekrutacji Tytons wbił do mnie na voice chat, jak siedziałem na jego Discordzie z kimś na Max 3 i zapytał, czy mu nagram audio do filmu, bo chce tam mój głos. Dość zabawne jak na fakt, że wcześniej nie potrafił odpisać, ale gdy przychodzi co do czego, to nagle się pojawia.
Ja postanowiłem, że zachowam się ok, dałem mu to audio, tak właściwie to tyle, co chciałem powiedzieć o tym plemie. Żeby nie było, nic takiego do nich nie mam, ale właściciel powinien oddać komuś ten projekt, kto by potrafił go poprowadzić, chociażby komuś z jego wielkiego, super projektu.
W jednej z naszych rozmów po wywaleniu mnie z plemienia wspomniałeś, że wraz z administracją w ogóle się zastanawiałeś, czy mnie zaprosić na plemię, mając na uwadze fakt, że od pół roku nie wrzuciłem filmu. Jakimś cudem nie miałeś takiego problemu w przypadku Tekini, która nie miała w ogóle filmów na kanale. Powiedzmy sobie szczerze, ten człowiek ma kompletnie wywalone w zdanie innych. Gdy na serwer kosztem Optifine'a, czyli de facto kosztem płynniejszej gry i możliwości użycia shaderów, dodano mini bloki, które nie dość, że są zasobożerne, to potrafią dokonywać takich absurdów, jak niewykopywalny mini blok wody w nederze. Ponad połowa osób na serwerze chciała ich usunięcia, ale Tytons oczywiście uparcie stał na swoim, odpowiadając: nie, bo to jest kopalnia kontentu. Może i była to kopalnia kontentu dla inchlingów, ale to są tylko dwie osoby na serwerze. Mantis i Dumaj. Dumaj ponadto był również za usunięciem minibloków. Dopiero po trzecim głosowaniu na serwerze i fakcie, że w pewnym momencie serwer odmówił posłuszeństwa, bo ktoś zgrifował miniblokami spawn, zdecydowałeś usunąć jednak minibloki. Tutaj Skurcz montując ten film i chciałbym wam tylko powiedzieć, że odnośnie Tytonsa dotarła do mnie jeszcze jedna informacja. Mianowicie na plemieniu dostali bana poprzez spalenie książki. Wszyscy starzy gracze, cała stara gwardia, poza Inkwizycją. Dlatego teraz na plemieniu zostali tylko ludzie z Inkwizycji oraz gracze, którzy dostali się z ostatniej, najnowszej rekrutacji. Jeszcze taka dygresja dotycząca naszych rozmów, bo doszedł do mnie pewien screen. Mianowicie następnym razem, jak tłumaczysz twórcom, dlaczego ktoś odszedł, nie przeinaczaj jego słów. Bo to, że on nie może odpowiedzieć na serwerze, bo go nie ma, to nie jest argument za tym, żeby przeinaczać jego słowa. Bohaterowi tego aktu mogę zarzucić wiele. Od odklejki na temat Faziego, któremu potrafił napisać haha, ale beka z ciebie po tym, jak odszedł z plemienia, a wiem, że odszedł, bo byłem przy jego rozmowie z Tytonsem, w której się zdecydował na to. Do faktu, że Mantis przyszedł sobie nagle w trakcie trwania serwera, nagrał sobie jeden film, po czym na ogłoszeniach napisał, by twórcy nie wrzucali filmów z jego udziałem do momentu, kiedy on nie wrzuci filmu na swój kanał. Warto tutaj napomknieć, że od nagrania do publikacji minęło ponad 1,5 miesiąca, jeśli nawet nie więcej. Z moich źródeł wiem, że przez to jedna z osób na serwerze miała problem, bo nie miała filmu i musiała montować Funny Moments, które i tak później wylądowało do kosza.
A, i jeszcze jedno, Mantis. Wspomniałeś w prywatnych wiadomościach, że skoro tak dobrze siadł mi Minecraft, dlaczego nie poszedłem za ciosem, tylko wrzuciłem Uno? Odpowiedź brzmi następująco. W pewnym momencie osoby nagrywające Minecrafta się zaczną wypalać i w miarę prób zmiany kontentu dojdą do konkluzji, że stali się więźniami tej jednej gry. I ja już to przerabiałem na swoim kanale kiedyś. Nie na tym kanale, ale na kanale, który prowadziłem jeszcze w 2015 roku. I na sam koniec de facto ciekawostka z ostatniej chwili. Z chwili, kiedy nagrywam już ten odcinek. Mantis usuwa komentarze, które stricte coś mu zarzucają. Gdy wypomniałem Mantisowi pod jego jednym z najnowszych filmów, że farmazoni w kwestii Tytonsa, on po prostu chamsko ukrył komentarz. A skąd wiem, że ukrył? W końcu na coś lekcje od dziadka leśnego Wardęgi się przydadzą. Sprawdziłem poprzez wygenerowanie linka do komentarza, gdzie na moim kanale po kliknięciu w tego linka komentarz się wyświetla jako podświetlony, a z kanału, na który się przelogowałem, tego komentarza w ogóle nie ma.
Wygenerujmy bezpośredni link teraz do tego komentarza. Komentarz dalej jest i mamy jakby już prawdziwy tutaj link, nie? Do tego bezpośredni. I teraz przechodzę sobie, przelogowuję sobie na inne konto. Przelogowuję mnie i komentarza nie ma. Mimo że dalej jesteśmy pod tym linkiem.
No ja pierdolę.
I tu znowu się wetnę, czyli Skurcz montując ten film. Mianowicie odezwał się do mnie Mox i wysłał mi screena wiadomości z odklejką Mantisa, dlatego ja tu ją załączam. I puszczam wam Moxa, żeby się też powiedział coś. Spokojnie, to już nie będzie tak długie jak wypowiedzi władcy Faziego, Filo czy Kuszymonsa.
Ogólnie nie mam nic do chłopaków z plemienia i nie chcę robić dram, ale <laughs> serio, jak widzę te moje wiadomości od Mantisa i nie tylko moje, to naprawdę nie wiem, czy płakać, czy się śmiać. Lubię was wszystkich, ale naprawdę. <laughs> Kabarecik, no, co mam powiedzieć. Trochę mi się przykro robi, jak widzę tu taką fałszywość, nie? Tą taką masę, nie?
Podsumowując, film ten jest swego rodzaju przedstawieniem moich zarzutów w kierunku plemię SMP. Pod koniec muszę wspomnieć, że na tym serwerze jest wiele osób, które szanuję, na przykład Stefcio, Dumaj, Bisu czy Kaichi. I za to, że miałem w ogóle możliwość ich poznać, oprócz Kaichiego, bo Kaichiego już znałem jakiś czas wcześniej. Muszę podziękować całej administracji, ale tak jak wspomniałem na początku, uznałem, że ludzie po prostu powinni poznać sytuację na plemieniu od strony backstage'u, z ręki osoby, która była w projekcie, ale została z niego wyrzucona. Dziękuję za oglądanie. Życzę wam miłego dnia lub wieczora, w zależności od tego, kiedy wy to oglądacie. Trzymajcie się. Cześć.